Zaświadczenia Zaświadczenia na pierwszy
Halo? O dla dziadka tak zaśpiewaj, dziadzia będzie czekał, aż Michał zaśpiewa dla dziadzi ślicznie, no.
innym miejscu pracowniczym
Tak, zaśpiewaj ślicznie.
podróż.
O tak, widzisz, jaki jestem zły już. A widzisz, dziadek, jak, jak w dupkę gryzło coś. Michasiu, no cio, malutki, no cio. No śpiewaj, dziadzia przyjdzie, będzie słuchał, jak Niusio śpiewa ślicznie. Oj, ślicznie śpiewałem, ślicznie. Tak, no zaśpiewaj jeszcze dziadziowi, zaśpiewaj ślicznie. O, nie płacz, tylko nie płacz.
Z uwagi na to, iż tego rodzaju informacje
<laughs> Masz kojeczki swoje, masz swoje kojeczki, masz.
publicznej przekazać
Nie chciałeś kojeczki swoje?
swoją opinię.
Koj, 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 powiedz babci. Koj, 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 malutki. Koj, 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 koj. Ajajaj. Rozmawiaj do dziadzi. No rozmawiaj.
W rozporządzeniu Ministerstwa Zagranicznych o utworzeniu pierwszego
Tak. Rozmawiaj, malutki, no.
dwieście pięćdziesiąt trzy placówki.
Powiedz dziadzi.
Natomiast w dniu wczorajszym
Powiedz dziadzi, cześć.
zaopiniowała wniosek ministra o utworzenie kolejnych dziesięciu dorosłych, a więc na razie będzie ich
Halo. Dziadek Janie. Halo. Dziadek Janie. Halo, halo. I co?
Wątpliwości, nie składać wniosków, jak się
Dasz babci koja koja? Dasz? Dasz? Porozmawiasz do dziadzi? Rozmawiaj dla sieczki, no.
Na stronie Ministerstwa Zagranicznych jest taka zakładka prezydenta dwa tysiące dziesiątego.
Koja, koja. A kuku, misiu. Michałku. Michałku.
Można uzyskać wszystkie informacje również na stronie internetowej Warszawy, w zakładce Wybory za granicą.
Ajajaj. O, jak patrzyłem. O, o, daj Bozie zdróweczka.
Wszystkie informacje wyborcy znajdziemy.
Daj Bozie zdróweczka Michałkowi. Tak, o jak ślicznie się śmiałem. <laughs> Ajajaj. Pokaż dziadkowi, jak ty fruwasz łapkami. Pokaż, jak kopiesz nóżkami. O tak, ślicznie. I ro... No, tak rozmawiasz do dziadka, tak.
Do lepszej przyszłości.
No, kop nóżkami.
Korzystaj darmowo, bardzo
No, a rączynki jak pracują? <laughs> Jak rączynki twoje pracują? Pokaż babci. No. Koj, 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 malutki. No. No co mówiłeś? Co mówiłem? A co mówiłem? Co ja mówiłem tam?
Jak przekonuje, zrobiła wszystko, żeby się udało.
To dla niej oczywiste. Tak więc
Mm. No powiedz coś jeszcze do dziadzi, powiedz.
do lepszej przyszłości.
O, jak frunę, dziadek, zobacz jak ja frunę. Polecę samolocikiem do ciebie, polecę. Niedługo, niedługo polecę, tak.
Zajęcia egzaminy zawsze mają nadzieję.
Tak polecę wysoko.
Tak, i właśnie
Tak, o tak wysoko polecę, no.
profesję, żeby ten moment,
Moje koj, koj, koj śliczne jestem. Oj, o jaka ciężka, ciężka sprawa.
Wiedzą, że zaczynali dwa dni trzymali kciuki.
A, a języczek szuka zębolków już? Coś tam szuka, tak. Coś szuka zębolków.
Powtórzyć też ma Jest taka, taka sytuacja, jak jeżeli już jest
No, tak. Michaś. Michaś, Michaś.
ponieważ ta suma to też jest jakaś suma,
Co?
też jest ciężko właśnie
Teraz piąstuchy już mi smakują.
Którym się udało, nie mają żadnych wątpliwości, że to spełnienie marzeń.
Tak, już piąstuchy, piąstuchy zajadałem sobie. Już piąstuchy zajadałem. No.
W sumie Belgowie
Zobacz, dziadek, jakie piąstuchy mam. O, takie piąstuchy mam, no.
Najlepsi Belgowie najbliżej
Koj, koj, koj. <laughs> Powiedz dziadziowi, koj, koj, koj.
Zapracował do Warszawskiego i pani Katarzyna Smoka, czyli którego
Michaś. Co mówiłeś, Michaś?
Dzisiaj
Co mówiłeś, Michaś?
w Warszawie na Uniwersytecie Karola
Myślę, że to jest z pewnością
Koj, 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 koj.
I to
Śliczna lala, śliczna była.
Tak,
Michaś.
Polski i no i przede wszystkim też być może lepsze uczelnie zawsze wymazują
Mm.
lepszy dyplom.
No właśnie, pani studiuje
No, to ja mogę powiedzieć, że
Aj, frunąłem.
Myślę,
Halo, Michaś, halo. Oj, oj, oj.
Mhm.
Przeważnie ludzie
Tak. Tak, tak, tak.
czy
Tak, tak, tak. Nóżki placują, rączki placują.
No i przede wszystkim
Gdzie fruniesz? Powiedz dziadziowi, gdzie ty fruniesz?
profesorowi
Gdzie? A, hops, hops. Hops, hops.
się również pedagogami
Aj, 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 aj. Aj, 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 aj.
Polskiej
No co, no co?
Dokładną organizację
O takie pięści mam.
Warszawskiej w Polsce.
Takie pięściuchy.
Czy studentów
Dobre, smakowały Michałkowi?
obcokrajowców?
Tak, smakowały.
Studentów należy traktować
Koj, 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 koj.
Oczywiście studenci
Aj, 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 aj.
do pochodzenia polskiego
Co? Uuu.
mieszanki są. Nie jest to może jeszcze jakaś grupa ogromna, ale rzeczywiście całości widać, że to grupa osób, które są jeszcze traktowane są tak samo.
No właśnie, ale oni i gdzie oni studiują?
Przede wszystkim są to stosunki międzynarodowe, europejskie, także albo bardzo
Bo teraz myślałem, że studenci polscy
Tydzień bardzo
No. Jeszcze troszkę, jeszcze parę sekundek. Parę sekundek zostało.
Czy wśród Polonów studentów, które mogą być w przyszłości demokratami?
Gu.
My nagrywam pracę w Polsce i za granicą, przede wszystkim pracą na zachodnią granicą. Myślę, że bardzo często osoby pochodzenia Polacy, bądź bądź osoby pochodzenia polskiego albo po prostu cudzoziemcy bardzo często wybierają studia, które w przyszłości pozwolą im pracować bądź w Polsce, bądź w Europie Zachodniej.
Gu. Gu. Aj, dobra piąstka była, aj, dobra piąstka. Smaczna.
Jakiś tam
Aj, ugryzę, ugryzę.
Jako dyrektor przyjechałam do Polski w roku.